Jesteśmy w Gdyńskim Muzeum Motoryzacji. Mamy tutaj Citroena typ A. Trochę światło kiepskie. Renault NN6 CV. Tutaj Mercedes 170V. Chevrolet Superior. Austin 10x4. DKW. Auto Union. Buick Master 6. Mercedes W143.
A co to się nagrywa?
Nagrywa się Buick Deluxe.
A po co to się nagrywa?
Żebyś pytał.
A czemu jesteś taki piękny? Zdejmij tą czapeczkę.
Ci dzisiaj zdejmę.
Chcesz ogóra?
Tu mamy Forda V8 Super Deluxe. Tam stoi Adler Favorit. A tu mamy Bentleya MK6. I tu kolekcja motocykli się zaczyna. Ariel, Zündapp, Koehler, BSA. Mamy auto. Kolejny super dwusuw z 36 roku. Z jakiś.
Tu jeszcze mamy coś na zewnątrz. Stoi jakiś Ford.
Łowca! A, łowca.
Ford. Garbus. Chevrolet tam z tyłu. Studebaker. No tu więcej w sumie już tu nie ma nic, bo to są auta z warsztatu samochodowego. Skoda. Trochę tak zawalone to jest. I tu na samym końcu Łada. To jest Gdyńskie Muzeum Motoryzacji.